Hejka wszystkim, z tej strony Noemi i dziś witam Was w filmiku o promocji w Rossmannie, więc dodam od siebie też kilka groszy na temat różnych kosmetyków, które przetestowałam i mogę Wam dzisiaj polecić. Teraz, jak wiadomo, promocja w Rossmannie zmieniła troszeczkę swoje zasady i bardzo fajnie, chyba wszyscy na to czekali, że w końcu można kupić kosmetyków tyle, ile chcemy, tego samego kosmetyku, nie musimy wybierać trzech, załóżmy, różnych, tylko możemy wybrać ile chcecie, dowolną liczbę tego samego produktu. To jedna rzecz, a druga rzecz, nie musicie wcale pokazywać karty Rossmanna, nie musicie mieć punktów na niej. Ta promocja teraz po prostu przysługuje dla wszystkich, także bardzo fajnie z ich strony, że to zmienili, ale mimo wszystko jednak warto tej karty klubu Rossmann używać, ponieważ gdzieś tam dodatkowe rabaty się nabijają i pewne rzeczy można kupić dodatkowo tam za grosz czy bardzo tanio. Także jeżeli już macie tą kartę klubu Rossmann, to lepiej ją wykorzystujcie, e, używajcie, bo fajnie, jeżeli jakiś kolejny rabacik jeszcze się do tego dołoży. Nie będę się malowała tymi kosmetykami, ale wszystkie Wam je pokażę. I jeszcze zrobiłam poprzednio jeden filmik na temat tego, co polecam w Rossmannie, także tu nie będę pokazywała tego, co się miałoby powtarzać. Jeżeli chcecie zobaczyć dodatkowo, to Wam podlinkuję oczywiście tutaj, na dole i na końcu filmu tamten poprzedni filmik, z którego też będziecie mogli skorzystać. Nie wiem, czy wszystkie te kosmetyki, które Wam pokażę, na sto procent są na promocji. Większość na pewno, ale czy dokładnie wszystkie, nie jestem pewna, ponieważ ja te kosmetyki kupowałam chwilę przed promocją, żeby po prostu nagrać Wam film, bo inaczej bym nie zdążyła tego zrobić. I jeszcze dodatkowa informacja, pamiętajcie, że na moim Instagramie noemisparkle cały czas trwa konkurs, w którym mam Wam właśnie do rozdania trochę kosmetyków, bo kupiłam je do sprawdzenia, ale też te, które mi się sprawdziły, kupiłam dla Was do rozdania. Ok, zacznę może od firmy Wibo i Lovely i tutaj mam Wam do pokazania trzy produkty. Pierwszym z nich jest Liquid Camouflage, taki korektor do zakrywania cieni pod oczami, można go też również nakładać jako bazę pod cienie, też mi się bardzo sprawdza, właśnie na tej bazie mam dzisiejszy makijaż oczu zrobiony i dzisiejsze cut crease, także świetnie się do tego nadaje, po prostu nanoszę to na pędzelek dodatkowy taki płaski i wydaje mi się, że świetnie się sprawdza do takich rzeczy. Przede wszystkim ten kolor Soft zero jeden jest bardzo jasny, więc nadaje się nawet do takiej bardzo jasnej karnacji. Można też nim ponoć, chociaż nie używałam go do tego, konturować twarz. On jest taki bardzo gęściutki, co ja lubię w korektorach i uważam, że tak tani produkt jest naprawdę warty polecenia i warto go wypróbować, bo naprawdę niewiele kosztuje, a być może Wam się sprawdzi, bo zresztą widzicie, że pojemność jego jest naprawdę duża. To jest gruby, duży korektor z grubą główką. Ja też takie lubię, ponieważ lepiej się mi nimi nakłada produkt na powiekę. Nie muszę tyle razy go chować, wkładać i wyciągać, tylko Za, już za pierwszym razem mam ten produkt na powiekach, czy tam pod okiem. Kolejna rzecz z firmy Wibo to są takie sypkie pigmenty. I ja tak naprawdę dopiero się zorientowałam, że coś takiego jest w sklepie, kiedy ostatnio szukałam kosmetyków. Nigdy o nich nie słyszałam, nie widziałam, żeby ktoś je polecał, ale bardzo mi się spodobały. Był właśnie złoty i różowy i stwierdziłam, że muszę je koniecznie wziąć i wypróbować, ponieważ takie pigmenty super się nadają na powiekę, kiedy chcemy uzyskać delikatny efekt tego błysku lub właśnie tak jak dziś mam nałożone na twarz rozświetlacz z Eveline i na to posypany ten pigment i wydaje mi się, że fajnie to wygląda. Także też kosztuje grosze i jeżeli chcecie jakiś pigment w właśnie takiej tańszej cenie, gdzie będziecie też mogli użyć właśnie jako rozświetlacza w, no, w różnoraki sposób tak naprawdę, czy nawet na usta, to myślę, że spoko się sprawdzi. Kolejną rzeczą jest taki mój mały ulubieniec z poprzedniego filmu, zresztą na pewno go tam widzieliście. Jest to Eveline Brow and Go, taka maskara, tak zwana browscara do brwi. I co prawda tutaj Lovely ma Brows Gel Creator, też coś bardzo podobnego, ale no to mi się akurat nie do końca sprawdziło. Mam dzisiaj tym zrobione brwi, one się tak popaprały, ten kształt nie do końca został nadany tak, jak chciałam. A tu Wam mogę ręczyć, że mm, ta browscara Wam świetnie właśnie pogrubi brwi, wydłuży i pokażą się włoski, których na co dzień nie widać. Faktycznie te włókna, które są takie malutkie włókienka włoski zawarte w środku, faktycznie uzupełniają nam te ubytki między brwiami, wydłużają to wszystko yy, i wydaje mi się, że można sobie tym o wiele mniejszą krzywdę zrobić niż tamtym poprzednim produktem, którym, który pokazałam. Także no tamto mi się nie do końca sprawdziło, jakby nie kupiłabym tego drugi raz, ale mm, ta maskara z włókienkami jest naprawdę godna polecenia. Następnie, jeśli chodzi o firmę Bourjois, to tutaj mam tylko dwa produkty. Jest to krem C C i Healthy Mix właśnie o, z tej serii, z tej samej serii. I teraz tak, krem B B, jak widzicie, ja go już całkowicie prawie zużyłam, bo to jest naprawdę fajny krem B B, bardzo mi dobrze służył przez lato, kiedy było ciepło, aczkolwiek uważam, że nie tylko latem, ale też zimą można, czy tam jesienią nosić takie lekkie podkłady. Jeżeli ktoś nie ma jakichś bardzo mocnych za niedoskonałości na skórze, no to dziewczyny, powiedzcie mi, po co przykrywać się toną tapety, kiedy możecie sobie użyć takiego leciutkiego kremu. I bardzo fajnie mi się sprawdza, szczególnie ostatnio, troszeczkę już brudny jest ten puder, także nie obrażajcie się na mnie, ale właśnie puder od Bourjois, on już jest troszeczkę zjedzony, ja go tu mam w kolorze zero jeden Wanilia i on jest teraz dla mnie troszeczkę za jasny, bo ja się trochę opaliłam, ale on tu też właśnie tak samo jak ten krem B B ma właściwości pielęgnujące skórę i jeżeli miałabym polecić puder, no to ten jest dla mnie najlepszy. Ja też niespecjalnie lubię sypkie pudry, bo wiecie, tym zawsze się na szybkiego idzie uświnić, a ja zazwyczaj, kiedy już maluję się na co dzień, to używam takich rzeczy łatwych w użyciu, które mnie po prostu nie pobrudzą i taki puder kompaktowy lepiej mi się sprawdza. I teraz tak, po tym jak cały czas muciłam maskarę z Rimmel, to teraz przerzuciłam się na tą maskarę Big Volume Bang z, z Eveline Cosmetics. I mm, ma gumową szczoteczkę, która jest płaska po dwóch stronach, a z jednej jakby troszkę tych włosków nie ma, a z dwóch stron te włoski się znajdują, przez co ponoć jeżeli się ją obkręca dookoła, to te rzęsy maksymalnie mogą się podkręcić i wydłużyć. Co, co prawda ja jej troszkę w inny sposób używam, bo wiadomo, to jest też narzędzie, więc tak naprawdę powinniśmy go używać tak, jak nam jest wygodniej, aczkolwiek to jest taki właśnie tip do tej maskary, być może Wam się sprawdzi. I ja byłam kiedyś fanką takich włochatych, grubych szczoteczek, ale po tym jak przerzuciłam się na gumowe i dałam im szansę, to właśnie te gumowe szczotki zaczęły mi się bardzo dobrze sprawdzać i nie tylko one są dobre przy podkreślaniu, jakby przy łączeniu sztucznych rzęs z naszymi, aczkolwiek to prawda, że w tym wypadku sprawdzają się takie szczotki najlepiej, bo nie robią nam glutów na rzęsach i nie robią nam wielkich czarnych kulek, tylko ładnie faktycznie te rzęsy ze sobą łączą. Jeżeli chodzi o firmę Max Factor, to mam tutaj drugi korektor do polecenia, Facefinity All Day Flawless Concealer, kolor numer zero dziesięć. Także jest to najjaśniejszy. Ja dostałam w ogóle od Max Factor taką długą, dużą paczkę P R-ową, więc mogłam sobie te kosmetyki na spokojnie już od dawna testować i właśnie i tam były te korektory i podkłady. Podkłady mi się nie do końca spodobały, dlatego Wam ich nie polecę w tym filmie, ale korektory są super, jeśli się nimi nie rzuca po całym mieszkaniu. Hmm. Spokojnie, spokojnie, zbliżamy się do końca. Już koniec moich wypocin zaraz będzie. Podkład od Eveline i to jest ten Satin Matte cztery w jednym podkład. On ma tutaj filtrowany śluz ślimaka. Jest napisane, że długotrwale matuje i nadaje idealny koloryt cery. To jest podkład, który nie tylko ma mocne krycie dosyć, on ma też właściwości pielęgnujące skórę, więc on nie jest do końca matowy, nie jest to taki ciężki mat, który Wam zatynkuje twarz i wygląda, jakbyście sobie jeszcze go mm, przybejkowały, tylko on fajnie matuje skórę, ale nie nadaje jej takiego niezdrowego, sztucznego wyglądu, tylko ten delikatny błysk gdzieś tam jest zachowany, więc yy, uważam, że ten podkład nie jest przesadzony, także jeżeli nie lubicie mat-, matujących podkładów, a ja nie przepadam za mocno matującymi podkładami, bo mam później problem z wykonaniem reszty makijażu, to taki podkład, który jeszcze można jakoś później poprawić, będzie dla Was, więc sobie go sprawdźcie, jeżeli lubicie matowe podkłady.
E, na pewno to jest podkład dla kogoś, kto będzie się chciał spocić, <laughs> kto ma e, gdzieś tam tą skórę błyszczącą, bardziej tłustą, no to zdecydowanie. Kolejną fajną rzeczą, którą koniecznie muszę Wam dograć, są błyszczyki z Eveline. To są nowości i dwa są w odcieniach fioletu, dwa wpadają w brązy i jeden jest przeźroczysty. Zaraz pokażę, jak to wszystko wygląda na skórze. To jest odcień zero dwa i zero trzy, a obok pięć i sześć. Ten ciemny jest o wiele bardziej napigmentowany brokatem, czy może zawiera więcej brokatu, a drugi jest jaśniejszy i ten odcień bardzo mi się podoba. Przeźroczysty, który nadaje się właściwie na każdą inną pomadkę, szminkę, żeby zrobić z niej taki błyszczyk.
Kolejną rzeczą, jaką też testowałam ostatnio, to jest podkład Janda. Sceniczny make-up, dobrze kryjący. Ja go mam w odcieniu zero jasny beż. I teraz tak, sceniczny make-up, myślę, że ta nazwa jest troszeczkę przesadzona, aczkolwiek on faktycznie dobrze kryje, mimo że nie jest jakiś mega drogi. Mimo że on mi się nie sprawdzał jakoś najlepiej ze wszystkich podkładów, to jednak jego konsystencja jest fajnie nawilżająca, dobrze się go nosi, ale nie wiem, czy wszyscy o nim wiedzą, o nim się zrobiło troszeczkę głośniej pewnego czasu. On może też troszkę w innym miejscu leżeć niż inne kosmetyki, przynajmniej tak było u mnie w Rossmannie, więc warto go poszukać. Zobaczcie sobie na testerze, czy Wam się coś takiego przyda. Scenicznym make-upem może trochę ta nazwa naprawdę jest przesadzona, ale faktycznie on dobrze kryje. Koniecznie mi napiszcie w komentarzu, co Wam się sprawdza, czego używacie i co na promocji kupicie, bo mm, jestem ciekawa po prostu Waszej opinii, a ja Was koniecznie zapraszam na mojego Instagrama, na którym jest więcej makijaży. Możecie też zobaczyć na pewno ten. Pamiętajcie o rozdaniu, które tam będzie. E, cały czas trwało. I co? I widzimy się w kolejnym filmiku na moim kanale. Do zobaczenia i cześć!